Siema, tutaj Smutas. Siemaneczko, z tej strony Smutas, a to jest um, jedenasty, dwunasty, nie pamiętam, który odcinek z um, Smutasowych Przygód. Tak, dawno nie było odcinku, sorry, sorry. Dzisiaj mówię w pośpiechu, bo nie wiem czemu, ale dobra, ee, nie dokończyliśmy naszego generatoru, szybko idziemy, zasuwamy, żeby... Boże. Żeby do, go dokończyć. Okej, już zwolniłem tempo. Um, żeby, żeby tego. Gdzie mam kamień? Naprawdę nie mam kamienia. Dobra, e, idziemy, idziemy do kopalni. Tak, do kopalni po kobla. Patrzcie, uda mi się. Fuck! Dobra. <laughs> Dawno nie grałem w Minecrafta, bo ostatnio mm, dość czasu spędzam na rybach, na chodzeniu na ryby, bo ja kocham łowić ryby. Ostatnio byłem, wczoraj byłem z tatą na zasiadce karpiowej, ale już jesteśmy z powrotem. Dobra. Więc kopiemy! E, gdzie mamy gr- A, dobra. <laughs> E, e, jesteśmy z powrotem. Postanowiłem wziąć jedno T N T, rozsadzić i szybciej było. Teraz zrobiłem takie, takie coś. Czekajcie, jeszcze to buduję. I mamy parę kobla. Tu było tak dużo kobla, jeszcze tam nie wykopałem, ale to potem. Jeszcze w ogóle poszłem do takiej, tam na dół do jaskini, bo też tam było pełno kobla. No. Okej. Okay. Więc wychodzimy. Fuck. Dobra. Jakoś wyjdziemy. Żeby tak fajnie było. Okej. Dobra, e, więc idziemy teraz do góry i widzimy się po przerwie. Okej, jesteśmy u góry, nasz nie, nic nie mu. O, dupę. Kupę. O, okej. Okay. Doszliśmy. Yeah. Surprise, motherfucker. Dobra, um, idziemy do góry. Wiedziałem, że spadł. Idziemy do góry.
Nie. Um. One bird is like a fly. Okej. Jak pamiętacie... Nie, nie, nie pamiętacie. E, do, e, budowałem to ostatnio. Kiedy to było? Dawno temu. No. Um, jeszcze. Tak. I będziemy robić dach. Zapomniałem, że to robiłem to za dużo kobla. Ale dobra, e, teraz będziemy robić dach. Ja chyba zrobię cięcie i widzimy się po przerwie. Okej, jesteśmy z powrotem i udało mi się to zrobić. Przed chwilą parę szkieletów... O! Jak widzicie, spadło i jest gites majonez. <clears throat> Więc... Więc... Jest git. E, czekajcie, tylko tak naokoło zrobię, żeby jakiś ząbek tu nam nie był. Um, czekajcie. Okej, okej. I okej. Więc aby nam spadały. Mm. Na tym modzie można robić te chyba. Chyba. Chyba, chyba. Te, te, te. Um. No. Respawny. O. Można robić respawny. Nie pamiętam je... No! Fuck. Myślałem, że... No dobra. Um, mm, nie wiem, czy w tym odcinku chcecie iść do... Zgadnijcie. Zgadnijcie. Do podziemi, żeby wykopać obsydian. I na tym modzie może wam się spodoba. Można, czekajcie, jest tu to? Tak. Można iść do Atheru. Nie wiem, jak to się nazywa, ale tam można iść. Ciastek! Nie ma ciastków. <laughs> E, no. To widzimy się tam w podziemiach. Okej, patrzcie, mam strzałę w ramieniu. Aha, żartowałem. No, jesteśmy w podziemiach. Tu przed chwilą mnie szkielet strzelał i mam buka. Dobra, um, gdzie było... Gdzie były ten, ten obsydian? Pamiętacie? Żelazko. Chyba na dole tam, nie? Tylko, tak jest.
Raimo! Ale! Ale walało. Uh, oh, fuck you, mother... Fuck you, bitches. I see you. Dobra. Teraz tego creeperka trzeba zdjąć. Meet you! Ha! Surprise, motherfucker! O, tam jest. O, fuck! Nie ten! Zabij go! Dobra. Tu chyba jestem bezpieczny. Chociaż nie wiem. Ale dobra. I tu jeszcze. Okej. Um, dobrze. Okej. Chodź. Dobra, najpierw to wykopiemy. Idzie! Idzie! I będzie obsydian, będzie obsydian. Yeah! Mamy obsydian. Teraz ten. Ile na, potrzeba na portal? Cztery. Dobra. Nie. Czekajcie. Czekajcie, sobie zrobię taki portal, bo nie pamiętam. Tak. No dobra, tak. Tak. To będzie potrzebne. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwa, trzynaście, piętnaście, szesnaście, okej. Okay. Um. Co kurwa? Ja nie mogę. Shit.
Dobra. Teraz ten wykopiemy. Potem tamten. Boże, ile nam to zajmie. Dobra, ja robię cięcie, widzimy się za chwilkę. Fuck! Dobra, widzimy się za chwilkę. Okej, jesteśmy... Fuck, przez przypadek. E, dobra, jesteśmy... No, mam już dwanaście. A, jeszcze trochę. Dobra, teraz weźmiemy tak. Tak. Te można... O! Klawiatura mi spada, okej.
Klawiatura mi spada się la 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 la.
Dobra. Mm. No. O Boże. Jeszcze dwa. I w kolejnym odcinku wejdziemy do Nethera. Tak jest, mamy jeden na wszelki wypadek. Ja tu zawsze tak biorę. I idziemy sobie spać. Okej, wychodzimy, sialalala. Jak stąd wychodzi, ja nie wiem. Wiem tylko, tylko jedno, że zaraz padnę do tej. Dobra, um, bam. Dobra, i wioć. <laughs> E, dobra. Tam jest krater. Widzę krater. Dobra. What the fuck, się wystraszyłem. Um, ble. Ble. Dobra. Okej, dobra. Eee, idziemy do góry. Bam, bam. Um, dobra. Szybko dajemy czadu. Fuck! Dobra, idziemy. Idziemy. Spadłem. Aha. Czemu nie widzieliście? W ogóle miałem włączone? Nie pamiętam. Ale jak widzieliście, no to miałem ogromne partanie. A jak nie widzieliście, to ja sobie tu tak biegłem. Takie coś. I tak tu nie <laughs> trafiłem i spadłem. Na dwóch serduszkach. Bo nie pamiętam, czy miałem nagranie włączone, czy nie. Ale dobra. E, szybko idziemy po... This is Magnus! Okej. Okay. Um, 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 hops, hops. Dajesz, smuta. Dajesz. Mm. Naprawdę? No, ja nie chcę iść na sam dół. Czekajcie, mamy zapalniczkę czy nie mamy? Jak nie mamy, trzeba zrobić. Pada deszcz, pada deszcz, dzwonku, dzwonku, dzwoń. A świętego Mikołaja goni F B O. Hej. A, kur... <laughs> Myślałem, że już przejdę męskiego parkura. Jak to pingwin mówi. Dobra, um, gdzie robimy? Czy to kurde spadło? Dobra, um, portal robimy. Ty, może na dole. Nie. Tylko tu. Nie. Chociaż? Nie. <laughs> Portal robimy. O! Halo! Jestem... Kurde mać! Ja nie mogę! Jak się wystraszyłem! Ej, ale czemu on przeżył? Hm. Ale jak się wystraszyłem! Jezus Maria! Nie, nie patrzę na to. Tu furtka musi być. O Boże. Dobra. Port? Nie. Gdzieś tam na dworzu. Portal zrobimy. A, kobel. Potrzebny kobel. Kobel! Ja nie mogę, ja sobie ściszę lepiej te dźwięki. Muzyczka, włącz się! Dobra. <laughs> Um, sobie zrobimy. Od. Y, tu. Hops, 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 hops. Wcinamy drewna i budujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. A dobra. Czekajcie, to tak? Co ja robiłem? Mogłem tak. I jeszcze pięć. Nie, teraz to źle chyba no. Tak źle. Um, dobra. <laughs> Sorry. Mini kłopocik. Ale dobra.
Mój, dobra. Um, zrobimy to i widzimy się w kolejnym odcinku, jak wchodzimy do Netheru, a potem musimy wykopać tylko jedną rzecz i będziemy mieli kolejny po, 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 portki do Etheru. Etharu? Etharu? Nie pamiętam. Etha, Etheru. Nie pamiętam, nie wierzę. Więc jest zrobione. Teraz trzeba tylko czekać na oznaki życia. Nie wiem, że to. Um, w kolejnym odcinku wbijamy. Burza jest! Kurde, piorun nie kopnie! Ej, ej. Daszek trzeba zrobić. Ops. Będzie zarobisty daszek. Cool wypas będzie ten dach. Jeszcze tyły. Ej. Co ja robię? Dobra. Jest. Jest. Okej. Jest za. Więc zarobisty. I teraz i zbieram. No więc w kolejnym odcinku budujemy, zapalamy i wchodzimy, wbijamy, ludzie. I wbijamy do samego wnętrza portala. I będzie teraz zarąbiście. Niesamowicie, kochani. Nareszcie mamy... Dobra. Portal. Więc chodzimy! Żartowałem. Komentujcie, subskrybujcie i nie wiem, czemu nie mam skina. Juuu! Na ranko, na ranko. Na razie. Cześć.